Cześć, witam Cię z tej strony Stanek Jacek ze stanek jacek kropka p l. Dzisiaj kolejne nagranie, w, w którym dam Ci kolejny tip. Kolejny tip, oczywiście w poprzednim nagraniu, który zapoczątkował serię tipów, które będę Ci dawał systematycznie w każdy poniedziałek. Zapoczątkowałem właśnie najważniejszym pierwszym elementem, którym jest lista adresowa. Jeżeli już mamy listę adresową, to co? Trzeba zacząć rozmawiać z ludźmi. I to jest największa bolączka chyba większości ludzi na świecie. Skąd to wiem? Ponieważ sam to przerobiłem, sam miałem takie bolączki, nie potrafiłem z ludźmi rozmawiać, nie wiedziałem, jak im przekazać informacje o network marketingu. Jeżeli chcesz mieć dostęp do wszystkich po prostu filmów, które, które będę nagrywał, do wszystkich wartości, którymi się dzielę, koniecznie teraz zasub-, zasubskrybuj mój kanał i ustaw dzwoneczek. Tam po prawej stronie na dole na YouTubie masz taki dzwoneczek, abym mógł Cię informować o każdym filmie, który pojawi się, pojawi się na moim kanale. I oczywiście odwiedzaj systematycznie mój blog stanek jacek kropka p l, bo tam są poukładane wszystkie wartości. Także dzisiaj do meritum. Akurat jestem w lesie na grzybach, nie ma za bardzo grzybów, więc postanowiłem, że z lasu, mając dobry humor, fajny humor, tutaj energię, bo pochodziłem troszeczkę dość sporo. Żonka gdzieś tam jeszcze jest w buszu. <coughs> Także dzisiaj jak rozmawiać w ogóle, jak rozmawiać z ludźmi o network marketingu, jak ich informować. Bo jeżeli już masz zbudowaną listę, także mam nadzieję, że już tą listę sobie zbudowałeś i budujesz listę, więc jeżeli mamy tą listę, zaczynamy informować osoby. I teraz, dlaczego mówię, że to jest największa bolączka? Ludzie szukają magicznych sposobów, chcą jakieś skrypty, a ja powiem zawsze tak. Czy potrafisz zap-, zaprosić człowieka na kawę? Czy potrafisz człowiekowi przekazać na przykład, że byłeś w kinie na fajnym filmie, albo że byłeś w sklepie i kupiłeś coś fajnego? Jeżeli to potrafisz zrobić, to potrafisz budować ten biznes, bo biznes marketingu sieciowego nie różni się niczym innym, a już sprawdzone jest, że przede wszystkim rekomendacja czegoś, usługi, produktu przez znajomego to jest najlepsza rzecz, jaka może być. Więc jak ja zapraszam, a mówię tutaj z punktu człowieka, który ma doświadczenie, ponieważ w branży działam już ponad siedem lat. Przez pierwsze dwa, dwa i pół roku nie miałem kompletnie praktycznie żadnych rezultatów, bo pewnie robiłem podobne rzeczy tak jak teraz dzisiaj może ty robisz, jeżeli nie masz rezultatów. Być może próbowałeś kogoś przekonać, kogoś namówić. Ja dzisiaj robię całkiem inne rzeczy. W swojej karierze siedmioletniej, tak jak mówię, pierwsze dwa i pół roku to było kompletnie zero rezultatów.
bo robiłem to w niewłaściwy sposób. Ale postanowiłem się nauczyć budować ten biznes profesjonalnie. Zacząłem oczywiście od szkoleń, osób, które mają rezultaty. Na chwilę obecną w tych siedmiu latach, powiem, wprowadziłem do networku w różnych projektach, bo działałem w różnych projektach, wprowadziłem do, do networku ponad dwieście osób. Jest to poziom no, klasy naprawdę mistrzowskiej, mistrzowskiej światowej. I nie mówię tego po to, żebym się chwalić, tylko żebyś wiedział, że masz informację od osoby, która ma rezultaty, a nie tylko od osoby, która się naczytała książek i coś tam gada. Także działając w tym network marketingu, wprowadziłem do networku, do różnych projektów ponad dwieście osób. Więc tutaj daję Ci sprawdzone metody działania. Przede wszystkim, jeżeli chcesz wprowadzać ludzi do networku, nie przekonuj ludzi, nie nagabuj, nie namawiaj, po prostu daj informacje. Jak ja to robię? Przede wszystkim, jeżeli to jest osoba, z którą się już znam dobrze, ja mówię przykładowo tam, nie wiem, dzwonię do osoby, czy piszę z nią na Messengerze i mówię: słuchaj, co tam dobrego u Ciebie słychać, pogadamy po prostu coś tam, co tam słychać u tej osoby, czyli odświeżam relację. Jeżeli już tą relację odświeżę, to otwarcie mówię, wiesz co, tak właściwie, o chyba grzyba znalazłem, chyba grzyba znalazłem i go nie ominę, o właśnie widzisz, rozmawiam z Tobą i prawdziweczek, prawdziweczek srów do, do wiadereczka albo do koszyczka. <laughs> Także można nawet nagrywać wideo i sobie, i sobie prawdziweczka myknąć. Także jeżeli rozmawiasz z kimś, to tak jak mówię, ja co robię? Zawsze mówię, tak jak mówię, ogrzewam relację i mówię w tym momencie, mówię w tym momencie, słuchaj stary, nie byłbym sobą, gdybym ci o tym nie powiedział, ponieważ buduję świetny projekt, albo dołączyłem do świetnego projektu, który buduję. Pytanie, czy jesteś otwarty na to, aby się z tym zapoznać. Nie mam pojęcia, czy to będzie coś dla ciebie, czy też nie, ale po prostu myślę, że warto, abyś się z tym zapoznał. Abyś kiedyś mi nie powiedział, że po prostu, że ci o tym nie powiedziałem. I ja w tym momencie się nie zastanawiam, czy ta osoba, sobie przystanę, żeby, żeby to wideo w miarę było płynnie i nierozciągnięte. Nie zastanawiam się teraz, czy ta osoba będzie tym zainteresowana, czy ta osoba będzie chciała obejrzeć, tylko po prostu ja pytam, czy jesteś otwarty, czy nie wiem, czy to jest coś dla ciebie, nie mam pojęcia. Ja nie mówię, wow, świetny projekt, najlepszy, jaki w ogóle poznałem. Nie mówię tych rzeczy w ogóle. Większość ludzi to robi i to są według mnie błędy, to jest takie budowanie czegoś na takich sztucznych emocjach. Budowanie czegoś, czego jeszcze nieraz sami nie znamy. Ja mówię, chodź, zobaczysz i co ja wtedy robię? No ja nie prowadzę człowiekowi, nie przedstawiam planu. Ja działam profesjonalnie, działam w tej branży oczywiście online.
Buduję biznesy po prostu tylko i wyłącznie przy użyciu internetu. Nie latam, nie biegam starą metodą, taką, jak to się mówi, starym, starą metodą M L M-u, tylko po prostu ja działam przez internet, rozmawiam z ludźmi, buduję relacje, nawiązuję nowe kontakty i przede wszystkim ta oso- odsyłam tą osobę do prezentacji. Yy, oczywiście działam różnymi sposobami, bo mam przykładowo nagrane prezentacje na YouTubie, yy, mam też przykładowo grupę zamkniętą i yy, działam metodą D O M, o której yy, możesz się dowiedzieć na yy, oczywiście mojej zamkniętej grupie, jak ja działam. Yy, jeżeli chciałbyś poznać tą metodę, yy, bo tak jak mówię, ja o tej metodzie nie mówię publicznie, yy, to jest sprawdzona metoda, oczywiście daję ją swoim partnerom, yy, którzy jeżeli ją stosują, to mają rewelacyjne rezultaty. Bo dlaczego? Bo mamy grupę i ta grupa działa na korzyść każdego. Na grupie jest dowód społeczny, że ludzie dołączają, ale tak jak mówię, o tej metodzie nie będę Ci więcej tutaj mówił. Więc zapraszaj ludzi jak na kawę, rozmawiaj normalnie, słuchaj, mam coś ciekawego, nie wiem, czy to będzie coś dla Ciebie, ale nie byłbym sobą, gdybym Cię o tym nie poinformował. Więc pojawia się pytanie, czy jesteś otwarty na to, aby zapoznać się z projektem, do którego ja dołączyłem, który być może będzie czymś, co zmieni Twoje życie. I oczywiście, tak jak mówię, nie mów pewnikowo, że to jest coś, co na pewno zmieni Twoje życie, bo rezultaty każdy w tym proje-, w tym biznesie ma wtedy, kiedy się zaangażuje. To nie jest tak, że dołączymy do cudownego projektu, do, w którym przykładowo masa ludzi ma pro-, ma efekty i my też będziemy mieć. Tak, będziemy mieć te wyniki, rezultaty, jeżeli zaczniemy działać we właściwy sposób, jeżeli zaczniemy działać profesjonalnie. To jest słowo klucz, bo tylko działanie działa. Wiele ludzi poddaje się po dwóch, trzech nieudanych rozmowach. Po dwóch, trzech rozmowach, kiedy usłyszą słowo nie, nie jestem zainteresowany. Ja powiem tak, jeżeli chcesz budować ten biznes profesjonalnie, jeżeli chcesz, aby ten biznes dla Ciebie działał, mówimy cały czas o biznesie marketingu sieciowego, jeżeli chcesz, żeby ten biznes dla Ciebie działał, musisz wykonać setki rozmów. Setki rozmów, to jest praca jak każda inna. Wyobraź sobie jakiegoś telemarketera, że wykonuje dziennie, nie wiem, trzy telefony. Nie ma takiej opcji. Jeżeli ktoś jest zatrudniony jako telemarketer w jakiejkolwiek firmie, to po prostu musi wykonać tych telefonów dziennie dziesiątki, a nawet setki. Bo to musi wykonać. A często jak mamy to zrobić u siebie, po prostu nam się wydaje, a zrobiłem dwa telefony, trzy telefony, nikt nie chciał, to ten biznes nie jest dla mnie, to się na pewno nie uda. Zaczynam, zaczynają nam się budować takie myśli dziwne, ten chochlik w głowie nam zaczyna tutaj świrować i zaczyna nam po prostu podsuwać takie słowa, że to nie jest dla mnie, to, to nie działa, ten biznes jest dla jakichś tam wyjątkowych osób. Powiem tak, kiedy zaczynałem, Też kompletnie nie umiałem rozmawiać, nie umiałem kompletnie robić tego biznesu, ale postanowiłem się go właśnie nauczyć profesjonalnie. I jeżeli ty dzisiaj chcesz budować ten biznes profesjonalnie, chcesz mieć rezultaty ponadprzeciętne, chcesz mieć super wyniki, musisz go zacząć robić profesjonalnie. Nie da się tak, że, że ty dzisiaj po prostu tylko dołączysz i będziesz liczył na to, że coś się samo zrobi. Samo się nie zrobi. Jeżeli chcemy mieć rezultaty, musimy, ale to musimy zacząć działać. Zacząć działać we właściwy sposób. I tutaj w tym momencie ja ciebie niemalże będę przekonywał. Zacznij robić te rzeczy. Zacznij informować ludzi. Przestań przekonywać, przestań namawiać, przestań naciągać, przestań robić to na sztucznej euforii i zobaczysz, jakie zaczną się pojawiać rezultaty. Także zapraszaj tak, jakbyś zapraszał kogoś do kina. Przykładowo, nie wiem, byłem na fajnym filmie. Wow, kurde, chcesz to idź, po prostu grają w tym kinie. Proste. Chcesz z kimś się umówić na kawę, co robisz? Dzwonisz? Słuchaj, stary, mam słówko do ciebie, chciałbym tam z tobą pogadać, bo mam ciekawy temat. Kiedy byśmy się mogli spotkać, nie wiem, na kawce, przy piwku, cokolwiek. Ale bądź sobą, bądź naturalny, przekazuj tą informację w prosty sposób. Nie bójmy się tego, że my budujemy swój biznes. Informujmy. Jeżeli ty masz przekonanie do tego, że ten biznes jest dobry, że projekt, w którym działasz, jest po prostu daje wartość, wnosi wartość w ludzkie życie, to nie bój się o tym powiedzieć. Mów o tym swobodnie, pozostań sobą przede wszystkim. Jeżeli dziś jesteś, nie wiem, wulkanem energii, bądź dalej wulkanem energii. Jeżeli dziś jesteś bardziej spokojny, to zrób to normalnie po swojemu. Tak jakbyś zaprosił na kawę, tak jakbyś przekazał informację o filmie, tak jakbyś przekazał informację o jakiejś fajnej promocji w jakimś sklepie. Nie wiem, ktoś ci przykładowo ci mówi, nieraz ktoś pyta, pyta po prostu, nie wiem, wow, fajne masz spodnie, gdzie je kupiłeś? Albo fajne buty, fajną masz fryzurę, gdzie chodzisz do fryzjera? Proste rzeczy. I to samo będziesz miał dzisiaj produkty, będziesz już używał. Zacznij używać tych produktów, bądź marką marki. Czyli przykładowo, nie wiem, jeżeli to jest branża wellness, branża suplementacyjna, miej to w domu, używaj, przychodzą różne osoby do ciebie, nie namawiaj ich. Po prostu miej to gdzieś w widocznym miejscu, niech się osoby same zainteresują. Bo bardzo często jest tak, że właśnie osoby przychodzą, czy to do mnie, czy mamy gdzieś tam jakieś spotkanie, jakieś nawet gdzieś tam z znajomymi spotkanie, nie wiem, przy piwku, przy, przy winku, przy lampce wina i po prostu są rozmowy. Wow, widziałem u ciebie, nie wiem, w łazience masz tam jakieś fajne rzeczy, fajne kosmetyki. Co to jest w ogóle? Coś innego niż gdziekolwiek widzę. I wtedy jest normalna rozmowa. Ja mówię, słuchaj, no tu przyniosę produkty, mówię, spróbuj sobie, nie wiem, czy to jest jakiś kremik, czy to, czy tamto.
Weź powąchaj, weź, jak to ja mówię, polisz, posmakuj, <laughs> jak, jak to w ogóle działa. I po prostu osoby są chętne spróbować, jeżeli ich nie naciskamy, jeżeli im po prostu nie namawiamy. Nie każdy dzisiaj zna dobrze branżę marketingu sieciowego, nie każdy, ludzie nieraz często myślą, że to jest jakaś po prostu piramida, jakieś tam coś, mylą całkiem pojęcia. Dlatego nie dziwmy się, że ludzie nieraz sceptycznie na coś patrzą, ale jeżeli widzą, że ty jako dobry znajomy, dobry przyjaciel, nawet jeżeli się długo nie znacie, przykładowo nawet na Facebooku, jak ja to, tak jak mówię, ja działam w większości na Facebooku, wykorzystuję, nie, nie to, że wykorzystuję ludzi, ale buduję relacje, buduję nowe znajomości, bo ludzie są wszędzie. Ludzie są wszędzie, gdzie tylko byśmy się nie obrócili, to są ludzie. Oczywiście no, w lesie może nie ma tych ludzi dużo, ale zawsze można się z kimś spotkać, można gdzieś na tych grzybach z kimś zagadać. Także yy, zasada też jednego metra, że gdzieś z kimś stoimy, widzimy, że ktoś, nie wiem, kurczę, no fajna osoba, yy, warto nieraz zapytać, która godzina albo coś w tym stylu. Zawsze możemy znaleźć sposób na yy, budowanie fajnych relacji, fajnych znajomości. Także korzystaj z tej metody, yy, nie kombinuj, yy, nie przekonuj ludzi, nie namawiaj, nie wyskakuj od razu do nich, że masz dla nich świetny biznes, bo to z pewnością nie, nie zadziała, tak jak no, wiele ludzi nieraz gdzieś tam mnie na Facebooku atakuje i wysyłając mi od razu link, mam świetny biznes, to będzie coś dla ciebie, możemy coś zrobić razem. Nie, zapytajmy, zapytajmy. Ja takich, takich linków otrzymuję każdego dnia po kilka. Ludzie myślą, że nieraz, że po prostu wysyłając linka złapią, jak to się mówi, jak to się mówi, rybkę na haczyk złapią. Później okazuje się, że te osoby za chwilę odpuszczają, rezygnują, bo co? Bo nie mają rezultatów. Jeżeli chcesz mieć rezultaty, zacznij przede wszystkim być sobą, pozostań sobą i nie przekonuj, nie przekonuj ludzi, zostaw to dla ludzi, niech ludzie się sami przekonają, że to jest coś dobrego. Dlatego ja mówię, ja, ja korzystam z nagranej prezentacji, daję dostęp do prezentacji, korzystam z metody D O M, o której Ci tutaj mówiłem. Jeżeli chcesz, chcesz po prostu poznać tą metodę D O M, chcesz poznać dogłębnie moje działanie, jak ja działam, jak ja pomagam innym osobom, koniecznie wypełnij ankietę, znajdziesz link w opisie tego nagrania lub na moim blogu znajdziesz też link do ankiety. Wypełnij ankietę, wtedy się dzwonimy, pogadamy, być może znajdziemy jakiś po prostu wspólny mianownik, znajdziemy przestrzeń na wspólne działanie albo też na to, abyś mógł czerpać, tak jak mówię, wiedzę, którą się już nie dzielę publicznie, bo jest też taka opcja. Także pozdrawiam Ciebie i już w kolejnym nagraniu dam Ci kolejny ważny tip, który jest na pewno jednym z kluczem, jednym z kluczów do osiągnięcia sukcesu w network marketingu. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia już za tydzień. Koniecznie zasubskrybuj kanał, jeżeli jeszcze go nie subskrybujesz, i ustaw dzwoneczek, abym Cię mógł informować o każdym nowym filmie. Pozdrawiam Cię, ciao.